Agata i Marek poznali się na portalu My Dwoje, gdzie obydwoje szukali kogoś, kto podziela ich pasję do literatury. Ich pierwsza rozmowa zaczęła się od wspólnej miłości do książek, a ich dialogi szybko przerodziły się w głębokie dyskusje o ulubionych autorach. Markowi zachwyciły się Agaty przemyślenia o klasykach, a Agata była zafascynowana Marekowym podejściem do nowoczesnej literatury. Po kilku tygodniach wymiany wiadomości postanowili się spotkać osobiście. To było w małej kawiarni, gdzie obydwoje zamówili kawę i ich ulubione ciastka. Atmosfera była magiczna, a rozmowy płynęły naturalnie, jakby znali się od lat. Z każdym słowem odkrywali swoje marzenia, nadzieje i pragnienia, a ich serca zaczynały bić w jednym rytmie. Ich związek rozkwitał, gdy wspólnie zaczęli odwiedzać lokalne księgarnie, uczestniczyć w klubach literackich i organizować wieczory z książkami. Pomiędzy stronami książek zbudowali silną więź, pełną zrozumienia i wsparcia. Z czasem ich miłość stała się inspiracją dla wielu innych, pokazując, że prawdziwe uczucie można znaleźć w niespodziewanych miejscach. Podziel się swoimi doświadczeniami z randek online i zanurz się w historię miłości na My Dwoje.